Witam was dzisiaj, żegnam was jutro na moim kanale, tylko takie cuda są. Ja jestem Żyłka i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w grze Accident, czyli powrót do naszej serii. Bardzo was przepraszam. <clears throat> Dzisiaj jesteśmy yy, w szwedzkiej wiejskiej okolicy. Yy, gmina Kronoberg, Szwecja. Październik dwa tysiące szesnasty, godzina dwunasta trzydzieści. Pierwsza osoba na miejscu wypadku, August Nilsson. Ofiary wypisane i myślę, że rozpoczynamy symulację. Pyk. No i co? Jeżeli wam się filmik spodoba, no to oczywiście zachęcam was do subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapeczki w górę. Patrzcie, wypadek jest dosyć groźny, bo zderzenie z tirem. Chociaż i tak pomimo wszystko dobrze, że nie wpadli pod tego tira, jak to się zazwyczaj zdarza. Niestety. Ładuję, ładuję. Zdjęcia nam z wypadku pokazuję. A ja wam powiem, że mm, nagrałem filmiki. Nagrałem filmiki i są nowe filmiki z Fortnite'a. Macie w karcie u góry, a my już jedziemy. Pyk, pyk, pyk. No i już po prostu trafiamy na miejsce wypadku. Nie wiemy, co się wydarzyło, tak? Mm, dobra. Pierwsza rzecz. Włącz światła awaryjne. Dobra. Wezwij służby ratunkowe. Telefon, ok. Dzwonimy, dzwonimy. Pyk, pyk, pyk. jeden jeden dwa. Halo, halo. Potrzebuję pomocy, proszę. Tutaj, proszę bardzo. Mm. Pozostań na linii. Wyłącz zapłon w pojazdach. Dobra, oznacz miejsce wypadku. Najpierw wyłączyć zapłon. Dobra, biegnę. W tym nie wiem, czy jestem w stanie wyłączyć. Czekajcie, do tira wsiadamy, dobra. Tir, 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 tir. Dobra, wyłącz zapłon. Okej. Jeden. A gdzie jest jeszcze trzecie auto? Czekajcie, wysiadam. Jeszcze jedno auto jest gdzieś. O kurde! Mówiłem, że właśnie, żeby tylko nikt nie wpadł pod tira. Ja. Drzwi zamknięte, drzwi zamknięte, drzwi zamknięte. Otwórz. Ja tu mogę wejść jakoś, coś ten, nie? Nic. Przyczepa zamknięta. Co? Ja muszę uratować? Dobra, wyłącz zapłon. I teraz trzeci samochód, wyłącz zapłon. Czekajcie, dobra. Otwórz. Wsiądź.
Wyłącz zapłon, oznacz miejsce wypadku, zgaś płomienie. Dobra. Teraz oznacz miejsce wypadku. To oznacza, że musimy, bagażnik zamknięty, musimy po prostu trójkąty mm, ustawić. Także idziemy pierwszy trójkąt ustawić. No i pytanie, gdzie ja drugi trójkąt teraz znajdę, tak? Pierwszy ja miałem w aucie, a drugie auto jest zamknięte. Tir może mieć? Może mieć w sumie. Mm, dobra, podnieść gaśnicę od razu. To zamknięte. Tir będzie miał zamknięte. A tir może mieć gdzieś pod spodem. Dobra, czekajcie, gaszę. Dobra, oznaczamy miejsce wypadku. Idziemy szybko, trójkąt, trójkąt. Już pożar opanowany, zgaszony. Dobra, teraz sprawdzić, czy wszystkie ofiary są yy, po prostu... No, czy żyją, czy w ogóle co jest z nimi. Mm, dobra, odpiąć pasy. Udrożnij drogi oddechowe. Rana jedna, sprawdź oddychanie. Nie oddycha, okej. Nie oddycha. Dziecko. August. Pasy, nie trzeba pasów. Słyszysz mnie, mordo? Kurde. Nie oddycha? Nie, czekajcie, dobra. Wygląda, jakby też nie oddychał. Trzecia osoba jest tutaj i czwarta. Dobra, trzecia osoba. Czy... O kurde, tutaj jest już jeszcze gorzej. Dobra, teraz. Oddycha, oddycha, więc jest z nim dobrze. No wyjdź stąd teraz, kurde. Ha, obadać go jeszcze, okej, rana jeszcze jedna. No i teraz mm, tutaj. Te drzwi są zablokowane, więc trzeba wziąć, siąść tędy. Dobra, tu też widać rany. Mm, pasy mu najpierw odpiąć, nie. Nie odpinamy mu pasów, dobra. Udrożnij drogi oddechowe. Rana. Sprawdź, czy oddycha. No i niestety też nie słyszymy, żeby oddychał. Sprawdź swoją dokładną lokalizację. Okej, dobra, już biegniemy szybko do swojego auta sprawdzić lokalizację. Dobra, samochód i teraz jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? No. Dobra. Pomóż ofiarom, pomóż ofiarom. Komu najpierw pomóc teraz pytanie? Od dziecka, dobra. Pięć oddechów ratowniczych.
Okej, wyciągamy go. Kurde, żeby nam się udało ich uratować, bo będzie... nie będzie ciekawie. Dobra, apteczka, otwórz, rękawiczki. Udrożnij drogi oddechowe, dobra. Podnieś maskę, załóż maskę, sztuczna wentylacja. Dobra. Okej. Czekajcie, bo nie ogarniam tego. Raz, dobra. Dwa. Dobra. Trzy. Cztery. I piąta. Dobra. Teraz sprawdź oddychanie. Jest, okej. Mamy go. Oddycha. Ułóż w bezpiecznej pozycji. Okej. Pyk. Pyk. Druga ręka. Noga. Dobra. Bezpieczna pozycja. Okej. Teraz okej. Dobra, teraz idziemy do kolejnej osoby szybko. Wsiadamy, dobra. Do pana z czerwonego auta i teraz tak, odepnij go pasami, okej. Wyciąganie go. Wyciągam, wyciągam go. I teraz y, ratowanie jego tak naprawdę, no bo co, pierwsza pomoc. Okej, pyk, apteczka, rękawiczki. Udrożnij drogi, maska R K O. I teraz uciśnięcia najpierw. Dobra, pyk, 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 pyk. Twój wynik dwa pięćset, pięćset, dwa tysiące, dwadzieścia pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt, przepraszam bardzo. Dobra, teraz y, sztuczna wentylacja. Raz, dwa. Okej, sprawdź oddychanie. No niestety, nie widzę u niego oddychania. O kurde. No i na miejsce już przyjechało pogotowie, którzy zajmą się dwoma innymi poszkodowanymi. Ja pomogłem dziecku, pomogłem panu, który był dobrze dostępny. No i tyle. Teraz znajdź przyczyny tak naprawdę. Jedna z przyczyn, punkt uderzenia, zderzenie z nadjeżdżającą ciężarówką. Druga, ślady hamowania, nieistotne. Kałuża też nieistotne. Tutaj ślady hamowania.
Okej, coś tu jest wcześniej. Kałuże są. Ta kałuża nieistotna też? No jak nieistotne? Dziwne aż, że to nieistotne, no bo tu mógł być jakiś wyciek płynów tak naprawdę. Dobra, dwie wskazówki mam. Lecimy dalej patrzeć tutaj. Co, co to jest? Nieistotne ślady hamowania. Plama też nieistotna. Dobra, patrzymy co tu dalej. Kałuża oleju też nieistotna. Wskazówka ślad hamowania, która no jest istotna. To jest trzecia rzecz istotna, dobra. Dalej, co my tu mamy? Zbita przednia szyba. Czwarta wskazówka. Piąta wskazówka, jakieś ślady dzików czy czego. No i ostatnia wskazówka. No i ostatnia wskazówka to jest pas bezpieczeństwa w tirze. Kierowca ciężarówki nie miał zapiętych po prostu pasów. Wyjdź na zewnątrz, uporządkuj kolejność wydarzeń. No i tak, zderzenie z nadjeżdżającą ciężarówką. Najpierw myślę, że dziki stojące na drodze. Yy, później myślę, że będzie... Mm, mm, z- zmienia pas, żeby ominąć po prostu zwierzęta. Zderzenie z nadjeżdżającą ciężarówką. Dalej. Brak zapiętych pasów. Dalej. Wyrzucony przez szybę. No i ten zderza się z, z, z ciężarówką, chociaż to mógłbym w sumie zamienić z tym. Jeszcze jest taka szansa, jest. Także tak, o. No i... A, tak jednak nie. Tak, o. Jest. Zakończ scenariusz. Sukces! Jacob żyje. Po dokładnym zbadaniu w szpitalu zdiagnozowano uraz kręgosłupa. Mnie na szczęście żyje i jest wszystko z nim okej. Obecnie pracuje jako ochroniarz w lokalnym supermarkecie. Monitoruje kamery i do końca życia będzie musiał zażywać środki przeciwbólowe. Ingolf Hult żyje. Stracił dużo krwi z powodu głębokiej rany na przedramieniu. Na szczęście R K O uratowało mu życie. Ratownicy zatrzymali krwawienie, rany goiły się szybko, ale szkło przecięło kilka nerwów.
Nie żyje. Suzanne Olander. Samochód Suzanne uderzył w tył przyczepy, zderzak rozbił przednią szybę, uderzył ją w głowę, rozbijając albo kasując ją natychmiast. Ani ty, ani ratownicy nie uratowaliśmy jej. August Olander żyje, czyli dziecko Suzanne, dziecko, które jechało z Suzanne. Po zderzeniu doznało szoku, zapadło w śpiączkę, odniosło kilka drobnych urażeń wewnętrznych. Po pięciu tygodniach odzyskał przytomność, wrócił do domu, zamieszkał z ojcem. Tak, to była jego matka, niestety. No i koniec scenariusza. Szybki filmik. Oj, jaj, jaj. No nie za ciekawie to wyglądało. No i co? Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka, to był kolejny odcinek z gry Accident. Żegnam was dzisiaj, no i co? Cześć!